Dzisiaj co prawda przegraliśmy jednym punktem, ale dużo też daliśmy prezentów. Myślę, że przegrana tym jednym punktem nic tutaj nie robi. Walczymy dalej. Myślę, że to jeszcze tym bardziej nas będzie mobilizowało do dalszej pracy i to takie, powiem, przetarcie przed najważniejszym. Powinno u nas być dużo, dużo lżej, ale nie lekceważymy żadnego przeciwnika, także pełne skupienie i jedziemy do końca.
No bo też dużo się tutaj działo, zaczynając od toru po tutaj te taśmy. Jaka tu atmosfera panowała w Karkonoszy?
Znaczy, myślę, że nerwowość była od samego rana, tak, bo zastaliśmy to rano bardzo przyczepny, nieregulaminowy. Z tego co wiem, to prace torowe trwały tutaj do wpół do czwartej rano. Tor był bardzo gliniasty, zmoczony, później jeszcze raz rozbronowywany, układany i suszony, także ale koniec końców tor naprawdę nadawał się do jazdy i był bardzo dobry.
No i teraz jakie plany na te 2 tygodnie? Mamy 2 tygodnie tak naprawdę do rewanżu. Jeszcze przed nami SEC. Jak wyglądają plany zespołu i klubu teraz najbliższe dni?
Plany jak zawsze, no, cały czas trening dwa razy w tygodniu. Poszczególni zawodnicy jeszcze mają swoje tam jakieś zawody i też to będą odjeżdżać. Myślę, że jazdy im nie będzie brakowało.